Wraz z Izą witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj poznacie ćwiczenia przygotowujące do stania na rękach oraz przerzutu bokiem, czyli gwiazdy. Pamiętajcie, aby wcześniej wykonać rozgrzewkę, którą pokazywałyśmy Wam z Izą w pierwszym odcinku. No to zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, przysiad podparty Iza i odbicia obu nóż. Hop. Pamiętajcie, żeby ręce były proste. Jeszcze około 15 razy wykonajcie to ćwiczenie. Dobrze, a teraz przeskakujemy z nogi na nogę. Hop, hop. Dobrze, jeszcze chwilę. Proste ręce. Dobrze. I stop. Do następnego ćwiczenia wykorzystamy sobie hula hop. Zapraszam Cię, Iza, do środka. Robimy przysiad. Ręce na łączeniu jednego hula hop z drugim i przeskoki obu nóż. Hop, przekładamy ręce i hop. I w drugą stronę to samo. W następnym ćwiczeniu wykonujemy unik podparty. Wystawiamy sobie nóżkę zamachową w tył, druga noga Iza. Bardzo dobrze. I odbijamy się z nogi na nogę. Hop, bardzo dobrze. Unik podparty znowu, nóżka w tył i hop. Pamiętajcie, że nie lądujemy na tej samej nodze, z której się odbijaliśmy. I w drugą stronę. Hop. Dobrze. Przestaw rączki na łączenie i hop. Bardzo dobrze, super. Jak mamy opanowane to ćwiczenie, to powiększamy odstępy między hula hopami i to samo ćwiczenie, tylko teraz postaraj się, Iza, mieć proste nogi, dobrze? Wykonujemy unik podparty, rączki między hula hopami. Bardzo dobrze. I proste nogi. Hop. Bardzo ładnie. I przestawiamy rączki. Druga nóżka. Hop. Bardzo ładnie. I w drugą stronę to samo. Unik podparty. Hop. Rączki przełóż. Całe dłonie leżą na ziemi. Bardzo ładnie. W kolejnym ćwiczeniu wykorzystamy ławeczkę. Pamiętajcie, że może być to jakiekolwiek podwyższenie. Chodź, Iza. Oprzemy ręce na ławce, na szerokość barków i odbicia obu nóż. Powtórzcie to ćwiczenie 15 razy. Następnie przeskoki z nogi na nogę, tak jak w poprzednim ćwiczeniu. Wyżej troszkę, Iza. Wyżej, wyżej, wyżej. Dobrze. W kolejnym ćwiczeniu wykorzystamy laseczkę gimnastyczną. Chodź, Iza. Kładziemy ręce na ławce, na szerokość barków i przeskoki obu nóż przez laseczkę. Do tyłu, do przodu. Wykonaj ćwiczenie 15 razy. Odbijamy się na paluszkach. Bardzo dobrze.
W kolejnym ćwiczeniu wykorzystamy ławeczkę gimnastyczną, która jest bardzo pomocna przy nauce przerzutu bokiem. Podejdź Iza do ławeczki. Chwytamy ławkę oburącz z boku, dobrze, i wykonujemy przeskoki obu nóż przez ławkę. Z jednej strony na drugą. Hop i przesuwamy ręce do przodu. Bardzo dobrze. Super. Teraz wykonamy to samo ćwiczenie, tylko przeskoki wykonujemy z nogi na nogę. Dobrze? Z jednej nóżki na drugą. Hop i hop. Dobrze. Hop. Hop. I tak do końca. Dobrze. Kolejne ćwiczenie wygląda tak samo, tylko wykonamy je z prostymi nóżkami. Chwytamy za ławeczkę i prostymi nóżkami wykonujemy przeskok z nogi na nogę. Proste nóżki i mocno w górę. Hop. Bardzo dobrze. W kolejnym ćwiczeniu zaczepimy ławeczkę o szczebelek i wykonamy skoki zawrotne. Najpierw w górę ławeczki, chodzi za, i przeskakujemy z nóżki na nóżkę. Hop. I hop. Dobrze. Hop. Dobrze, teraz w dół to samo ćwiczenie. Dobrze. Dobrze, teraz to samo ćwiczenie, ale obu nóż. I w dół ławeczki. Dobrze. I mocne odbicie. Super, Iza. I proste nóżki, przeskoki. Hop. Dobrze. I w górę. Proste nogi. Hop. Jeszcze. I teraz w dół. Mocne odbicie. Bardzo dobrze. Zakończyłyśmy z Izą ćwiczenia przygotowawcze do stania na rękach oraz przerzutu bokiem, a w następnym odcinku dowiecie się, jak zrobić stanie na rękach. Pamiętajcie, żeby wszystkie ćwiczenia wykonywać pod okiem osoby dorosłej. Do zobaczenia!